Dziękuję. Kto z Państwa ma jeszcze wolne wnioski? Pan Przewodniczący, bardzo proszę.
Jeśli mo można, chciałbym jak gdyby podejść do problemu ustawy tak zwanej leśnej, czyli tej, które, gdzie te lasy mają wpłacać do budżetu no, państwa tam określone środki. Prawda, miało być to, liczyłem na to, że tak powiem, że to będą środki, które spowodują, że te drogi nasze lokalne będziemy mogli pozyskać na to. Wygląda z tego, z tych, z tych jakby informacji, które mam, że, że to znowu jest na zasadzie takiej schetynówek, czyli yy, jakieś drogi dojazdowe czy coś. A przecież myślę sobie tak, żeby albo spróbować z wnioskiem jakimś wystąpić ewentualnie do nadleśnictwa czy coś, żeby rozpocząć współpracę, bo my, no bo to realizuje nam jakieś zagadnienie dróg, które nam niszczą te lasy, wywożenie, tam odcinek drogi kosztuje trzydzieści pięć tysięcy. Tak jak mówię, no, czy byśmy nie przygotowali czegoś takiego problemu, ile tych dróg jest takich naszych gminnych, na których poruszają się rzeczywiście te, żebyśmy mieli, może będzie taka możliwość pozyskania tych pieniędzy i, i po prostu, żebyśmy mieli taką możliwość. Ustawa jest. No dziękuję, tyle.